Dziś będziemy śledzić ludzi w Energylandii i zobaczymy, na co pójdą.
A zasady wyglądają następująco. Musimy wybrać osobę i robić wszystko to, co ona. Śledzimy ją do momentu, aż wejdzie na jakąś atrakcję lub zakupi coś w sklepie. Osoby możemy zmienić dopiero po wykonanej czynności. Zobaczymy, jak inni spędzają dzień w Energylandii i postaramy się, aby nie dowiedzieli się, że są śledzeni.
Także jesteśmy, moi drodzy, na parku. Ze mną jest dzisiaj Kinga.
Hello!
I razem będziemy szukać ludzi. Znaczy, musimy najpierw ich znaleźć, a później ich będziemy śledzić.
Łapiemy jakąś ofiarę. Może te dziewczyny przed nami co idą we dwie, co?
Dziewczyny?
No.
Dobra. Ale musimy być jak ninja, wiesz?
Ale nie mogą się strzelić. Dobra, bo tak nie możemy głośno.
Nie mogą nas zauważyć.
<laughs> Nie możemy tak głośno.
Nie mogą nas też usłyszeć.
Ej, ale on...
Nie mogą nas na pewno usłyszeć, wiesz?
Przestań, bo patrzą się na ciebie. Idą w stronę, w którą my tutaj nigdy nie chodzimy.
Dobra.
Na takie okolice bumeranga.
O to chodzi w tym odcinku, wiecie? Żebyśmy po prostu chodzili za ludźmi i zobaczyli, jak może inaczej ma wyglądać ten park, jak inaczej ma wyglądać ten dzień.
Jak ludzie myślą, no nie? Czy one idą na Tofi? Kolejka, na której nigdy w życiu nie była?
Nie, tu nie ma, to... Nie, czekaj, tu jest Sofii.
No jest to do Fifi. <gasps> Czekaj, albo na Energusia.
<laughs>
Dobrze, nie, byli, nie byliśmy jeszcze w tym sezonie na Energusia.
Mhm.
Czy nasze ofiary prowadzą nas na Energusia? <gasps>
Zobaczymy, zobaczymy. <laughs>
Mamy to, mamy to. Pierwsza ofiara i pierwsza kolejka.
Dobra, fajnie, bo zaczęliśmy sobie luźno. Nie ma. Zobaczcie sobie, widzowie. Widzicie te panie? <laughs> One nic nie wiedzą.
<laughs> Ale miałam cela po prostu.
Szybko mają panie ręce w górze. <laughs> A czy jakby przez cały dzień śledzić na przykład jedną parę?
Przestań gadać tak głośno. Dobra, robimy kamienną twarz na Energusie.
Teraz zaczęły się małe komplikacje, bo zapomniałem włączyć mikrofonu. Dalej śledzimy te same dziewczyny, bo byliśmy ciekawi, co wybiorą jako następną kolejkę. Chodziliśmy za nimi jak ninja i uwaga, dowiedzieliśmy się, że jedna z dziewczyn ma na imię Roxana. Finalnie wybrały atrakcję Atlantis, czyli pontony wodne.
Roxana! Jest tam! Jest tam, jest tam!
Jedzie tam, a!
Tam, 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 tam!
Ej, faktycznie, dobra, dobra, widzę, widzę, dobra.
Jest Roxana! <laughs> Dawaj! Czy wybraliśmy najgorszą kolejkę? Nie, bo wybrała ją Roxana. No, ale buja! Kurna! Ej, bo zanurzamy się, topimy się!
Czujesz tą, ten chlor?
Czuję. Ale wiesz, wiesz co jest najlepsze? Że Roxana czuje to samo. Nie jesteśmy za nią, ale wiemy, że tutaj jest. Kinga, uważasz, że teraz już powinniśmy zostawić Roxanę z koleżanką?
Uważam, że powinniśmy teraz znaleźć inną osobę, może nie wiem, która będzie chodziła na bardziej hardkorowe kolejki, a nie na jakieś wodne, jak jest dziesięć stopni.
Mi się wydaje, że po prostu Roxana to jest osoba, w sensie, która tu jest pierwszy raz lub drugi.
To jest pierwszy raz.
Jestem ciekaw w sumie, na co by poszły następne.
Bumerang.
Albo ławeczka. Mogą na nią trafić przez przypadek. Teraz wszyscy piszemy na czacie e, ten, nie wiem, napisz, napiszcie, teraz wszyscy napiszcie coś na komentarz, nie wiem.
Pozdro Roxy.
O, piszemy, pozdrawiamy Roxanę. Dobrze było za tobą chodzić, Roxana. To były dwie świetne kolejki. Dziękujemy, że nie wybrałaś niczego super ekstremalnego.
Na czym już by... Inaczej już byliśmy w tym sezonie.
A, no właśnie, i coś innego.
Jak nie wiecie, na czym byliśmy, to wpadajcie na poprzedni odcinek.
Jesteś gotowa?
Jakaś para idzie już przed nami, ja już ich wyhaczyłam.
Naprawdę?
No jacyś państwo starsi idą przed nami.
Ej, ale możesz mnie poinformować w ogóle?
A widzisz te państwo? Ale oni już tak sami rzucają. Oni to jakaś podświadomość ma, jak wybiera. Coś czuję, że pójdą na formułę.
Ci ludzie, ci starsi.
Czuję, że pójdą na... Jak ty starsi? Będą koło czterdziestki dopiero.
No dobra, to młodzi. Pani coś wyrzuciła do kosza. Musimy coś wyrzucić do kosza. Szybko!
W mojej kieszeni zawsze jest coś do wrzucenia do kosza.
Nie. Nie. Pa, nie patrz pan na maskotki.
Idziemy grać o misia, idziemy grać o misia, idziemy grać o misia.
Nie patrz pan na...
Jezus, jaki bulldog piękny, patrz tego bulldoga po lewej stronie.
Ej, ale ja wiedziałem. Po tym, po tym kroku rozpoznaję, że ci ludzie pójdą grać.
Nie, popatrzy tylko, uzna, że drogo i pójdziemy dalej.
Nie. Oni, oni w ogóle nie, nie podejrzewają, że ktoś ich może śledzić. Ale strasznie wolno chodzą.
No.
<laughs> My mamy takie tempo.
Że musimy się zatrzymywać.
Ale to też jest dobre, bo faktycznie tak starsi ludzie chodzą. W sensie, kurde, nie mogę mówić starsi.
<laughs> Bo oni to dziesięć lat.
Po prostu, ale no starsi od nas, okej? Ale wiesz, że dużo ludzi też przychodzi w ogóle sobie pospacerować w Energylandię.
I za to płacą sto osiemdziesiąt złotych?
No?
Fajny taki spacer, no.
Podziwiamy sobie.
Oni sobie tylko przyszli pochodzić.
<laughs> Najlepsze jest to, że my będziemy musieli chodzić za nimi, dopóki czegoś nie zrobią.
Minęliśmy, minęliśmy już tyle fajnych kolejek.
Sprawa wygląda tak, że albo oszukali i weszli tyłem na Wonder Wheel, albo tam sobie coś robią. Nie wiem co, więc idziemy to sprawdzić, bo my musimy robić to samo. Właśnie się minęliśmy.
Kurde, mogliśmy poczekać na chwilę.
Mogliśmy poczekać.
A, to nie z tej strony jest wejście.
O Jezus. Wiedziałeś o tym?
A tu jest wyjście.
Kurna.
A, no to idziemy, idziemy na Wonder Wheel, weszli.
Weszli? Weszli.
Jeszcze może trafimy do jednego wagonika z nimi. Oj, jesteśmy już za daleko od nich, jak widzę.
Nie.
Przed wami jeszcze kilka niespodzianek, ale pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał i jeżeli podoba wam się film, to kliknijcie łapkę w górę i napiszcie komentarz.
Nie pozdrawiamy państwa. Dwa kółka spędziliśmy na tym. Wiecie co? Wiecie, ile to czasu zajęło? Wiecie, ile byśmy mogli ekstremalnych rzeczy w tym czasie zrobić? Dla was to była chwila, ale uwierzcie, no jakieś piętnaście minut.
No i nie więcej, no. Ej, ja bym wygra, wybrała chyba na twoim miejscu grupę chłopaków, bo oni będą takimi kozakami, że na pewno gdzieś tutaj w tej okolicy pójdą na Zadrę.
Wiesz co? Podoba mi się styl pana tam. Ten z kaszkietem, wiesz? Tak, z dwójką dzieci. Wybierzmy sobie trójkę osób. Oni wyglądają na takich, co przyjechali się dobrze bawić. Pan jest z córkami, obstawiam.
Ale wydaje mi się, że pan nie pójdzie na Zadrę, bo mu kaszkiet spadnie.
Mówię ci. Nie.
O, fajne.
<laughs> Nigdy tu nie byłem.
<laughs> Ja też nie.
Dobra, musimy poczekać.
Dobra, musimy popatrzeć, co zabiorą. Aha, poszli, powiedzieli, że aha, tu jest jeszcze jakaś inna. I poszli sprawdzić tamtą.
Może być kawa.
Umilam wam czas czekania. Dobra, e, często pytacie mnie w komentarzach. <laughs> Nie, no, tak naprawdę nikt mnie nie pyta.
Czy stoimy pod tym głośnikiem?
Strasznie.
Starczy mnie ta piosenka denerwuje.
Poczekaj, usiądźmy sobie tutaj, dobra?
Poprosimy to samo, co pan w kaszkiecie. <laughs> siedemdziesiąt dwa złote. Tak, na miejscu. Co to jest? Jest dobrze. Ja mam czarną kawkę. Dowiedziałem się, że ją lubię.
Więc kawka jest super smaczna, zimna. Croissant mega dobry, ale to ciasto, nie spodziewałam się, że takie, wiecie, trochę dziadkowe, bo to sernik, ale jest mega kremowy. Mmm, pycha.
Mm, fajne.
Mmm, mmm, ej no.
Fajny w ogóle dzień. Ludzie nam tutaj dzisiaj podsuwają. Podsuwają czy nas prowadzą?
Zupełnie, zupełnie inny niż my normalnie spędzamy dzień w Energylandii, bo my robimy wszystko w biegu, a teraz tak, kawka o trzynastej.
Jakie tempo! Jak my wolno szliśmy.
Czy teraz mi się nie chce, jak już się tak pojadłam, popiłam. <laughs> To już mi się nie chce teraz tak chodzić.
Wybierz ludzi.
Kurczę! Ci, co są ta dwójka, ten chłopak z tą dziewczyną, co są przed nami. Ja, ja za szybko wysyłam, ja za szybko wybieram.
Ale ich jest więcej. Nie, oni nie będą szli na Fridę.
Nie wiem, gdzie oni będą szli, mają, mają kartę w ręce.
No zobacz, ile ich jest.
Mogą powiedzieć na znak.
To, to są ci ludzie tutaj. I czemu? <laughs>
Bo są młodzi, pełni energii, nie starsi, tylko <laughs> szybko poszło. Ale fajnie, idziemy na jakąś kolejkę.
To, to jest trochę oszukane.
Nie jest oszukany, stali na środku.
<laughs> To jest bardzo oszukane.
Patrzyli na mapę i stali na środku dziedzińca. To nie jest w ogóle oszukane. Byliśmy na...
Czemu ludzie wybierają takie słabe kolejki?
No bo nie wiem. Ale nie byliśmy w tym sezonie jeszcze, także come on, let's go! Ale
Wow! A czemu ty jesz w okularach? <laughs>
zapomniałam wziąć!
Ale nie no, przecież też ludzie jadą w okularach.
Ale ja nie wiem, ja nie umiem, bo jeszcze się nie nauczyłam jeździć w okularach. Ja się panicznie boję, że moje pieniądze się...
Jej, ale zabawa! Jedziemy, ręce do góry, jedziemy, jedziemy. Wow!
To co, teraz idziemy jakichś ludzi na Aqualantisie, żeby iść na jakąś kolejkę na Aqualantisie?
Możemy z jakieś pochodzić troszeczkę dłużej niż trzy sekundy i wejść na kolejkę?
Dobrze, no teraz ty wybierasz.
Tutaj jest takie miejsce. Rodzinę?
Teraz ty wybierasz.
Nie, musimy wybrać młodszych. Znaczy takich w naszym wieku, to najmłodszych.
Teraz ty wybierasz, możesz się na spokojnie zastanowić.
Stańmy.
Nie, no wybierz, co ty uważasz, co tobie serce y, podpowiada.
Cofnijmy się. Ja bym się cofnął.
Skoro serce ci mówi, że musimy się cofnąć, to się cofamy.
Ja, tak.
Do którego momentu ci podpowiada, że mamy się cofnąć?
Cofnijmy się. Tak, na środek Smoczego Gronu.
Żebyś ty czasem ten.
Stop. Dobra, już masz idealnie miałeś.
Dobra, widzę, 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 widzę.
Dla tych panów miałeś.
No nie chcę tak palcem pokazywać.
Miałeś dla nich tak <laughs> idealnie palec.
Weźmy rzeczy, szybko, trzy, nie, czemu idziecie w tamtą stronę?
Znowu na koniec kapa.
Bardzo, bardzo mi się wracać nie chce. Ale mamy ich. Tam są nasi, nasi. Dobra, szybki gest, co to może być? Ja obstawiam, że pójdą na Zadrę.
Ja też obstawiam, że pójdę na Zadrę.
Ej, no miałem coś innego powiedzieć.
A, no nie ma, nie mogę obstawiać nic innego.
Ale tak idą pewnie, no nie?
Zaraz się dowiemy tak naprawdę, na co my idziemy. To jest ogólnie bardzo emocjonująca chwila. Nie mogę w to uwierzyć, naprawdę. O, prawie mi łza poleciała.
<laughs> Wiedziałem, wiedziałem.
Wymanifestowałeś sobie
No. Już tutaj jesteśmy tutaj.
że już tu stoimy przy kołowrotkach.
Czekamy, czekamy na tę kolejkę.
Czekamy, no.
Patrz, Kinga! Tam są ludzie, co ich śledzimy! Ale nie będziemy... Tam jest pan. Eee! Eee! Ale to le... Eee! Ogólnie... O! A... Nie! Jak to z tyłu czuć! O! Ale tu z tyłu jest fajnie. Uuu, fajnie. Fajnie. Nie jest fajnie.